Otwarte są teraz te lustra.
O człowieku, ja tu mam przy każdym dźwignię, ja pierdolę.
Ty przekręcasz?
To... Dobrze, a ty będziesz musiał mówić. <laughs>
Czekaj, na końcu tego światła coś się wyświetla tobie tam?
No.
A na drzwi pada światło, tak?
No.
Bo ja mam tutaj tak. Mam lustra, które odbijają światło i mam jeszcze 6 obrazów. Że rzuci obraz.
To teraz to, co czytaliśmy na kartce, to będzie potrzebne może, żeby ta sowa wyszła, o to chodzi, wiesz? Żeby tam narysować tą sowę.
Mhm.
Bo tu zobaczyłem plakat i jest taka jakby sowa z tego cienia zrobiona.
Okej, mam 12 luster.
I musimy stworzyć sowę.
Sowę. Z cienia.
No, tylko nie wiem, no.
A, dobra, widzę. To są ciemne takie części tutaj na obrazach. Ale jak je poustawiać?
Ech. O człowieku, wiesz ile mam tu do przestawiania? 16. 16 kurwa dźwigni, rozumiesz to?
Wyświetliło się coś? U ciebie tam?
Nie wiem, usłyszałem... A, no. Cień padł tak.
A teraz?
No, też.
Mhm. Dobra. Czaję.
To akurat musi być odwrotnie to, co było te pierwsze. Nie wiem, czy możesz obracać.
To trzeba będzie... Ty możesz obracać. Po co dźwignię masz?
To będzie easy. To to, co miałeś na początku, to możesz dać.
A, pamiętam, które miałem? Chyba to.
Nie. Bo tam to były skrzydła, to już by było coś.
To?
Nie.
To.
O, czekaj. I to chyba do góry nogami trzeba. Ale ja nie wiem. Gdzie mam? Tutaj o, nad tobą to przekręcić?
Jak przekręcisz, no to się przekręci, no. Zresztą popróbuj.
Ale tu jest wsadzone, tak?
Mhm. Teraz światło nie pada.
Ja pier... To jeszcze będziemy tak czekać na światło za każdym razem?
Nie, światło się załamuje, bo przekręciłeś lustro.
Czy... <clears throat> Aha, no to czy tu nie mogę nic zrobić z tym.
No nie wiem, musisz powsadzać i wtedy chyba. Ty pierwszy mi się wydaje, że jest dobrze.
No dobra, ale trzeba resztę pozałamywać.
Chociaż nie wiem.
Możesz to nade mną obrócić? Na samym początku tu prześwietla, gdzie źródło jest. Jeszcze. Jeszcze. O kurwa. Weź jeszcze. Jeszcze. Okej. Okej. Muszę to ogarnąć.
A to kurwa dookoła się nie obkręca, tylko tak dziwnie.
Dobra.
Raz to, raz to.
Spróbuj o to. Tak, tak.
Obkręcić teraz?
Jeszcze. Jeszcze.
Kurwa, obkręcę.
Druga strona.
No właśnie nie wiem, czemu w to samo cały czas. Ty, wraca ta dźwignia. Nie mogę tam, żeby... O, dobra.
Okej, zobacz na swój obraz tam.
Teraz to nic nie widzę.
Nie, nie, obróć. O tak o.
No.
I co?
No jakby prawe skrzydło tam już tak...
Ale to dobrze siedzi, tak?
No wydaje mi się, że chyba tak, chyba dobrze.
Okej, okej.
A ty masz gdzieś plakat tej sowy?
Nie. Okej, trzeba będzie tak zrobić. Potrzebuję, żebyś ten obrócił.
A co on? Nie mogę go.
Możesz?
Nie. Dźwignia zablokowana jakby była.
A te czerwone kreski to coś wskazują? Może, że nie możesz tam przesunąć?
O!
O, można. Dobra.
Czekaj, się przekręciłem.
Okej. Weź o to no teraz. Czekaj.
Czekaj. Oj. Kurwa.
Drugą stronę.
Właśnie nie rozumiem, czemu on nie kręci w tamtą, nie?
Jeszcze.
Jeszcze?
Czekaj, kurwa, to tak nie pada? Od tego się nie odbija? O co tu kurwa chodzi?
<laughs>
Do tego mogę tylko przepuścić. Aha, o kurwa. Czyli od obrazków się nie odbija, od obrazków tylko można przepuścić na wylot. Innymi lusterkami można tylko odbić.
Aha.
No dobra.
Takie ułatwienie.
No nie wiem, czy ułatwienie.
<laughs>
Dobra, to w takim razie zrobimy tak. Ja to zabiorę, a wstawię to. I teraz trzeba będzie wstawić to. Możesz tym przekręcić? Jeszcze. Jeszcze. Okej. A robimy tak. Mam wrażenie, że robi coś nie tak.
Tu na razie nie wiadomo, o co tu chodzi.
No nie.
Jak to ustawić. Trzeba po prostu powkładać i zobaczyć, co tam wyjdzie, kurwa. A ile ty tych luster masz?
6 lusterek odbijających i 6 obrazów.
Aha. I wyjdzie Batman, I'm Batman.
Okej, mam pewną teorię. Zobaczymy, czy da się ją... Okej. Teraz zrobimy tak. To jest załamanie, to jest załamanie. Okej, czy mógłbyś to przekręcić? O, o, o. O, o. Nie, nie, dobrze było. O, okej.
<laughs> A jedne ostatnie możesz trzymać w ręku i odbić przecież. <laughs>
Okay.
O kurwa, co tam wyszło? <laughs>
Czekaj, pali się ten obraz?
No pali się.
No to powiedz, co jest nie tak. Udało mi się wszystko połączyć na razie.
O kurwa.
Wszystkie zajęłem te lustra.
Aha, no to nie, jest. <laughs> Wyszedł rozpierdol.
<laughs> No to powiedz, co jest nie tak.
Czekaj. Czekaj. Ty, no w sumie prawie kurwa ułożone dobrze.
To co jest nie tak? Która część, powiedz.
Że lewą z prawą stroną trzeba zamienić. I chyba to było na tyle.
Ale co?
Tak jakby. A ty widzisz ten kurwa obraz?
Nie widzę obrazu, ale mam elementy na tych obrazach swoich, bo wiesz, mam na przykład obraz rycerza albo obraz jakiegoś krajobrazu, ale pewna część tego obrazu jest na czarno, więc to jest pewnie element sowy.
A tu jak polecisz od samego początku, to nie zobaczysz tutaj z drewna?
Gdzie?
No weź tam nawet na most wejdź sobie tam na sam ten.
No, tu jest kurwa, zajebało się. Wejście.
Aha, żebyś nie zobaczył, tak?
Mhm.
A, no i zobacz, czy stąd właśnie.
Ledwo kurwa widzę, nie mam pojęcia, czekaj.
<laughs> Widzisz trochę?
Tam chyba takie by jakby te kurwa oko na dole jest nie w tym miejscu?
Tak, bo to nie jest oko, to jest, znaczy to wygląda kwadrat, ma dwie dziury i buźkę, tak jakby to był właśnie taki ten.
No.
No to on powinien być właśnie po drugiej stronie, na dole, a po lewej, tu gdzie ta buźka jest teraz, to powinny być wyjść takie nożyczki, takie dwa kółka i właśnie szpikulec taki przez sowę jakby. To o to chodzi, że wychodzi, to jest chyba klucz, że przecina sowę klucz po prostu. I ta buźka, końcówka to tworzy ten końcówkę klucza, a po tej stronie takie wiesz, dwa kółka i właśnie to jest klucz na bank, nie? Że sowa jest kluczem, dlatego było na zagadce, że sowa jest kluczem, nie?
Czekaj, dobrze zmieniłem, czy to samo wyszło?
O, kurwa, nic się nie... Czekaj, coś się zmieniło w ogóle? Czekaj.
No to czekaj, może źle zamieniłem.
Źle. A to poprzemieniaj. Nie, to nie to. Ale dobra, przemieniaj, to ja ci będę mówił kiedy. Bo jeszcze jednego jeszcze na łbie nie ma tego sowa, ucha nie ma po prawej stronie.
A co? Okej. Czy to jest te ucho?
Czy nie, to dół zniknął, to dół zniknął.
Ale ucho czy dobre?
Kurwa, czekaj.
O, wiem, co można zrobić. Nie zamieniać miejscami. Czekaj.
Zrobimy tak, zrobimy tak, ale ty możesz przekręcić to. Weź, spróbuj. Czekaj.
A to przełożysz, nie będzie szybciej?
Nie, bo to przełożyć cały czas będzie tak samo odbijać. Jak ty przekręcisz, to będzie jakby lustrzane odbicie tego wtedy.
Gdzie ty jesteś?
Jak potrzebujesz czegoś lustrzane odbicie, na przykład tą buźkę.
No, na drugą stronę trzeba.
Tak, o tu jestem, na samym początku, tu gdzie światło jest. Spróbuję 180 stopni przekręcić.
No.
O. I teraz jak jest buźka?
Czekaj, ta buźka... Aha, ona tu się pojawiła. Ej, no ta buźka dobra, tylko na tą buźkę nachodzi teraz ten jeden element, który powinien być właśnie po drugiej stronie.
A jak on wygląda?
No te kółko, nie? Od klucza.
Kółko. Są dwa kółka.
No takie jedno koło z...
Czekaj. To te?
No te, no.
O, to ten przekręć.
To musi być po drugiej.
180.
O! Ty, no i jednego elementu chyba brakuje. Czekaj, zaraz zobaczę.
Jakiego?
<clears throat> Nie, no dwóch. Ale ten jeden może tworzy dwa elementy. To brakuje tego ucha po prawej stronie.
Ucho, ucho, ucho.
Ucho i tak jakby skrzydła też nie ma dokończonego po prawej. To jeden chyba element to jest.
Okej, a spróbuj o ten, o tutaj. Czekaj, ja wyłączę. Czy to to?
Czekaj, nie widziałem, weź jeszcze. Weź, ty, no weź. Kurwa, to się zatapia tam, ale to chyba ten.
Pewnie ten, dobra.
Ale w cień tak ucieka, że mało co się zmienia.
To tu jestem. Tu. Pochodnie zapalę.
Kurwa, gdzie ty jest? Bliżej.
Nie z tej strony, w drugą stronę. Zimno.
A, tutaj.
Zimno, tu ciepło. <laughs>
Dobra. Oj.
Odwróciło się.
No właśnie nie czaję czasem, czemu wraca.
O.
Czekaj, co tu się kurwa zrobiło? Muszę wejść, zobaczyć. <clears throat> Kurwa, nie, teraz... Nie, jest ucho.
Mhm.
Ale skrzydła teraz. Ostatniego elementu skrzydła nie ma.
Okej, a jak to wygląda ten element? Możesz mi powiedzieć?
Kurwa, jego niedużo jest w sumie.
Okej.
Taki postrzępione jakby te prawe jest, bo te lewe jest całe.
O to jak zabieram?
O kurwa. Nie, nie, tego nie.
Ten dobrze siedział?
Ten na pewno dobrze.
Nie trzeba go na odwrót położyć, bo on bardzo podobny jest z obu stron taki.
Nie, nie, nie.
Symetryczny kształt.
Ten jest idealny tutaj.
Okej. A ten?
To klucz, to nie, to nie.
To musi być. Okej. To... A ten?
To też klucz, ta buźka.
Okej. Ten?
Nie, to klucz też tworzy.
To ten.
Teraz znikło wszystko.
A, bo ja zasłoniłem światło. O to?
O, weź jeszcze to włóż. Wyjm. Włóż. Nie, ten jest dobrze, bo tworzy głowę sowy.
No to...
To kurwa ostatni element <laughs> wyjdzie.
No tak, no. Nie ma innych.
Nie ma innego?
No to 6 było, czekaj. Raz, dwa,
Czy 7 mówiłeś?
6, 3, 4, 5, 6.
To czekaj.
Mi się wydaje, że ten ewentualnie.
Nie, ten... Nie.
Odwrócić.
Nie, bo tu jest nawet te jedno oko i oko po tej stronie właśnie. Z tym kluczem z tej strony jest coś tutaj trochę nie halo.
To klucze zamienić miejscami?
Bo kurwa na środku. Bo tak jakby jest sowa duża, a na środku sowy jest też mała taka sowa, nie? A tutaj właśnie się po lewej stronie tak jakby rozlewa ona. Kurwa mać. No to... Nie wiem, coś koło tego klucza choć pokombinujemy.
Można na klucz na drugą stronę przerzucić, czy nie? Czy on tam musi być?
Nie no, klucz to... Nie no, tak musi być. Tak, bo mam plakat obok od razu.
O.
Ech, to jest na pewno.
To który element dokładnie?
Ale coś jest, coś tu z lewą stroną jest nie tak.
To co z plakatem się nie zgadza? Jaki element? Jak to wygląda? Jakaś kreska może? Czy jakieś skrzydła kawałek? Ja będę lepiej wiedział na lustrze, jak to wygląda.
Nie no, po prawej nie ma skrzydła, tak jakby prawie połowy.
A powinno być, tak?
No, a po lewej jest jakby za dużo wcięcia takiego właśnie, kurwa.
Za dużo skrzydła?
Za dużo, zamiast czarne to jest więcej tam białego, nie? Niby tworzy skrzydło, ale za dużo białego jest tam, kuźwa.
Aha.
No to...
Coś tam koło tego klucza właśnie, na lewym boku coś jest. Bo tak kurwa reszta to jest okej. No możesz tam wyciągać te może koło klucza, to ja zobaczę, co tu się kurwa zmieni. O, spróbujmy może to.
To co wyciągnąłem?
No.
Okej.
A weź jeszcze raz.
Dawaj, obrócimy, jak najwyżej wróci z powrotem.
Dobra. Gdzie to? Nie, teraz to się popierdoliło właśnie, nie. Czekaj, zobaczę. Nie, nie. To nie, to na pewno nie tak. Jakiś inny element. Kurwa, który to można jeszcze? A dobra, weź któryś wyjm właśnie, co tworzy te skrzydło. Może tamten.
No to skrzydło tworzy. Zamienimy to miejscami.
No to gdzie ty jesteś ten?
Tak, tu pierwsze, blisko. I teraz te ucho zamienimy na drugą stronę. Te drugie ucho.
No. No to dobra, będziemy próbować. Może to odwrotnie ma tworzyć.
O tutaj jest to.
Teraz, nie wiem, wychodzić. Chyba że to do plakatu ma być odwrotnie. Wiesz, o co chodzi?
Albo tak ma być, ale coś jeszcze brakuje tam, nie? Tam trzeba jeszcze kawałek skrzydła dorobić, nie?
Tak, tak. Ale też jest, oko niby jest teraz po drugiej stronie zamiast po tej, co na plakacie.
Aha. Oko sowy miało być po tej stronie.
No właśnie to oko jest po prawej, bo to tylko jedno oko jest. A chuj, no dawaj, może będzie dobrze, nie wiem.
To co, wszystko podwracasz?
<laughs> No ale tam brakuje tego skrzydła, czemu? Czemu aż tyle brakuje?
Nie wiem, któraś część musi być. Idę jeszcze do tego. Bo tu mam jeszcze... Może jedno przeoczyłem obraz jakiś gdzieś.
To zobacz.
Na tych półkach. No kurwa. No ślepy, no albo nie ma.
No nie widzę, żeby tu wisiało jeszcze coś.
Kurwa, może ja coś muszę podnieść, a nie wiem.
No bo faktycznie, słuchaj, są jeszcze dwa miejsca tutaj do wpięcia, nie?
Mhm.
Ale nie wiem, dlaczego one tutaj są. Dlatego, żeby kombinować, żeby mieć miejsce do kombinowania, czy faktycznie gdzieś jeszcze dwa lustra są? Bo tu ich nie ma w tym zamknięciu.
No, połażę, popatrzę.
Nie wiem, czy opłaca mi się cofać tutaj dalej.
Nie. Nie ma tutaj u mnie. No ale już kurwa prawie, no dosłownie, jakby jednego elementu brakowało, nie? Wtedy jak mieliśmy to w ogóle.
No to on musiał się zlać z tamtym lewym skrzydłem. Pewnie tam jest za dużo czegoś na lewym skrzydle.
Tak, no. Tak, jest, bo widzę, że jest za grubo tam właśnie.
Dobra, ale które to jest kurwa lewe skrzydło u mnie?
<laughs>
Czy mam elementy, powiedzmy, tego lewego skrzydła, ale tam muszą być te klucza, te kawałek, tak?
No.
No dobra, a to? Z której strony to jest?
Co to było? Weź. Aha, to jest środek tworzy. To tylko tworzy oko, nos i coś tam.
No kawałek skrzydła.
Ja i kawa.
Tylko może się zlewa z lewym.
No to może.
Dlatego jest niedobrze. Spróbuj to przekręcić.
No to dobra, trzeba przekręcić. No bo nie widać właśnie. Się nie przekręci, to chuj będzie widać. No i troszkę się pojawiło, czekaj. I to jest ten element. Tutaj ma być.
O, dobrze.
Dobrze. Ale jeszcze kawałek takiego jakby skrzydło, taki szpikulec na samym końcu w kancie brakuje tego właśnie takiego szpikulca, nie?
Kancie szpikulec.
Żeby połączył dwa elementy skrzydła właśnie i taki...
A te takie oczka takie to są po tej samej stronie, tak? Muszą być?
Teraz to w ogóle też te oko musimy odwrócić, bo jest po złej stronie. To nie pamiętasz, który to był?
No dobra, to odwróćmy oko. A nie chuja, ale dobra.
<laughs>
Czekaj. To będzie chyba to. O tu.
Wybrałeś?
No, znaczy nie. Czekaj, a już wybieram. To?
No to, no.
No, tak. Tak myślałem. Tu.
Dobra.
I wtedy trzeba będzie tamten środek jeszcze raz przewrócić. O ten o.
Oj, no teraz coś, czekaj, gdzie to jest?
No tak, ten środek, co wcześniej przewracaliśmy, bo tutaj te uszy są.
Oj, no kur...
Hahaha.
No.
Easy.
<laughs> Ole.
Otwarło się. Zabłysnęło tylko. Jesteś tam?
A ja jak tam wejdę?
Gdzie ty?
Nie wpuszczają mnie tam.
Ale gdzie ty jest?
A, dobra, tutaj. <laughs>
A. <laughs> Czekaj, tego nie puszuj jeszcze.
Co?
O, tu jest kawałek tego.
Wyrwać pewnie trzeba.
Co statkiem będzie?
Oj.
Statkiem popłyniemy tam. Zobacz, to trzeba wsadzić.
A, mówiłem, że kolejko nie pociśniemy.
A to... Ty, to było łatwiejsze niż ten.
Nie, to było proste, naprawdę.
Niż te mikstury. To easy było.
O! Cię urwie? <laughs>
No.
Czemu ty nie pchasz?
Pcham, już do końca dopchnąłem.
A, u mnie nic nie robisz.
Ty też stałeś, jakby nie było animacji u ciebie, żeby trzymał za to wajchę.
<laughs>
A, tylko... <laughs> No to płyniemy.
No, płynie. Ahoj! A chuj!
A chuj przygoda. O, płynie. Dobra.
Bezszelestny.
Już powoli. Wody nie ma. Na czym my kurwa płyniemy? A, bo tam kolejka jest, zobacz, to szyna na górze.
No. Huczy.
Ahoj przygodo! Naprzód.
O, dzięki Bogu, że cutscenka. Że to rok by kurwa płynął. Uaa.
Rzucam łap.
No, dawaj. Na szyję.
<laughs>
Masz tu torbę od laptopa?
Hmm?
Masz tu torbę od laptopa?
Hup, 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 hup.
Torba od laptopa jest w sypialni.
Żadnej cutscenki, nie? Chamy.
Co ty chcesz oglądać tutaj? O!
O! <laughs>
Patrz, pajac siedzi na końcu z książką.
No.
<laughs> Dostał piorunem.
These rats, <laughs> they cower in nooks, cracks, Crannies and corners. Fear not, my majesty.
Fear. See to it that you succeed, or I will teach you the true meaning of fear.
What are you going to do, old man? Stuck in your filthy keep. Stuck, stuck, stuck. <laughs>
To chujek. Co, trzeba dźwignię chyba. Popsuł.
Zatrzymać to zatrzymał.
Ale już nie ma komu
No nie ma.
pociągnąć.
Tak tylko pociągnął.
Oj.
Masz ty tą zasadź.
Może achievement będzie. <laughs> Zasadził koło. <laughs> Zostawimy środkowy, czy po kolei?
Obojętnie. <laughs>
Po kolei. Rrt.
Okej, nice. I teraz będzie pewnie World.
Volt.
I będziemy Oceans. Będziemy się włamywać.